Więc chcę to zobaczyć.
Doggy smoking in the rain.
Uuu!
I got
Jaki beat, kurwa!
yeah. Doggy smoking in the rain. Okay. Hundred thousand all blue. That shit change. Uh, go. Doggy smoking in the rain. Hundred thousand all blue. That shit changed. I was solid even before I had a name. Don't let the drugs in you up like Eddie Kane. This bitch look good, but she annoying, pretty pain. You play it cool and watch them try you like a lame. Okay, don't fuck up your face, swerving in my lane.
Ej, ja już to wiele razy mówiłem, ale ja na przykład ogólnie lubię bardzo takie fity, powiedzmy, no ciemne i tak dalej, ale Yachty jest moim zdaniem, kurwa, goatem, jeśli chodzi o outfity, stary, kolorowe i w ogóle jest jednym z lepiej ubierających się raperów, stary, yy, moim zdaniem. No, jebany potrafi, stary, złożyć taki fit kolorowy i wszystko wygląda dobrze, nie? I wszystko pasuje do siebie, nie? Yachty, Yachty, a nie Yachty. Wiem, zawsze mówiłem Yachty, raz powiedziałem Yachty i się musiałeś przypierdolić, a za każdym razem jak mówię normalnie, to mnie nie chwaliłeś, więc chuj ci w pizdę.
I beat up my wrist, I ain't want it plain. No way. Yeah, all the time I ride around in a slingshot. We pull foes of purple lane and we pop Molly rock. Okay. Geeked up, feel like I got powers, I'm a little static shot. Mm. Turned up, ain't no going back, deal with the kid. Mm. She let me fall off up in it cause I'm super rich. Mm. Diamond shining shit, you ain't finding this on my bitch.
Co on ma, kurwa, tutaj w tej czapce? To nie są dredy, nie? To jest jakaś taka czapka, kurwa, z takim kogucikiem wystającym. Bo to nie są jego... On nie ma takich włosów, nie? Zajebiste w sumie. To nie są jego włosy. On nie ma takich przecież włosów, kurwa. Przecież on nie miał nigdy dreadów, kurwa.
Go. Doggy smoking in the rain. Yeah. Hundred thousand
A on się teraz nie ogolił w ogóle, kurwa?
all blues, that shit changed. That shit changed. I was solid even before I had a name. My name. Don't let the drugs in you up like Eddie Kane.
Zmienił fryzurę? Nie no ku... Serio? O, kurwa, no niby tutaj czerwony jest na włosach, tak jakby. Hmm, ciekawe.
This bitch look good, but she annoying, pretty pain. You play it cool and watch them try you like a lame. Okay, don't fuck up your face, swerving in my lane. Okay, I beat up my wrist, I ain't want it plain. No way.
Fajny ten numer. Fajny ten numer. Fajny ten numer.
What? Ej, serio, kurwa, miał takie włosy? Kurwa. <laughs> Zajebiste. Kurwa, nie wiedziałem. To pasowało do tej czapki, wyglądało jakby ten. Ale to cztery tygodnie temu, to ja nie jestem na bieżąco, przepraszam, nie jestem na bieżąco. Wybaczcie. Oho, ej, nowy snippet Cartiego? Nie słyszałem. Nie słyszałem nowego snippeta. Poka to. Nowy snippet Carti? Nie słyszałem.
Yeah. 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 Uh-huh. Wow!
Uuu.
Yeah.
Ale syn.
Yeah. Wow! Yeah. Cardi. Wow! Shawty gon' let me crush. Let me crush. Shawty gon' let me crush. Let me, let me crush. Shawty gon' let me crush.
Aha, to fajny snippet. Bez dropu? Szkoda. Ale czyżby synty wracały? Czyżby moja przepowiednia, kurwa, o powrotu do Rage'u i zrobienia Rage dwa zero, kurwa, się sprawdza? Klasyk, klasyk, wiadomo. Klasyk, wiadomo. Jak zawsze, kurwa, mam rację. Ale wiadomo, że w Polsce drill jest teraz popularny. <laughs> To jest, kurwa, najważniejsze. To jest, kurwa, najważniejsze. Fin dwa, weź. Daj spokój, wariatku. Wariatuncio, daj spokój, wariatuncio.